I ty pójdziesz teraz nagrywać, a ja sobie zrobię... Ja jestem, ja, ja jestem ciekaw, jak daleko...
Co, co ty będziesz widział?
Nie, ja jestem ciekaw, jak daleko możesz odejść z telefonem, yy, z tą kamerą.
Ciul tam, dawaj, kurwa. Siema, to ja.
Najwyżej złapał.
Tak, tu jesteś, tak. <laughs>
No, teraz będę strzelał.
Strielanki swawole.
Ale na łeb załóż, no.
No właśnie się zastanawiam, czy to na łeb za założyć.
No i nic, bo jeszcze
Spoko, z pięćdziesiąt metrów na pewno.
zajebiście to wygląda.
No ja, ja wiem. <laughs> No mruga coś czerwonego.
Dobra, to dobrze.
Halo? <laughs> Tu jesteś. <laughs> Dobra, szykuj się do strzału.
Ale stań sobie tam wyżej.
Dobra, idziemy wyżej. Chyba się rozłączyła. A nie, jest, okej. Ciężko to opisać. Że ciężko to opisać, gdzie to poszło. Brązowa flaszka. No gdzieś to leci. <laughs>
Fajnie to widać tutaj.
Ja mam na żywo przed sobą. <laughs> Zielona flaszka! A to zostaw ją, to jest moje, nie? <laughs> Co, dobrze patrzę? <laughs> No to jedziesz. No dalej, w zieloną. No, ale z prawej strony. Nie no, po prostu se w prawo poszło. <laughs> Nie. Wracam, wracam. No ja ci powiem, że wiesz co trzeba zrobić? Trzeba tu kurwa stodołę postawić. Żebyśmy w nią trafiali po prostu. <laughs> Yo!
Hello!
Operator idzie, kurwa. <laughs>
Hello! <laughs>
Że niby co? Cieszysz się z tego, że nie trafiłeś, tak?
Tylko trafiłem pięć razy, także nie kłam.
Ja też nie.
<laughs>
<laughs>
Ale fajnie się nagrywa, ale teraz powiedz to, nie?
No.
Ale, ale nie, nie, nie tak, nie tak. Normalnie, ale, ale powiedz na GoPro ten, nie?
Co?
No stop recording, nie?
Stop recording.
Dla GoPro.
GoPro, stop recording. GoPro, stop recording.
Recording. Po angielsku.
Re GoPro, stop recording.